Siemaneczko widzowie, witam was w nowej serii na, na moim kanale. Y, to jest giereczka, kurde, zawsze zapominam. Bone, Bone Mas, Bownmasters. Będzie i tak zawsze są gry w opisie, zawsze wam daję y, nazwę gierki w opisie i ten. Y, no to bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. Aha, kto to jest? Dobra, lecimy. Co robi Gzy? A, dobra. Okej. Perfekt. Teraz stąd? Ja cię nie mogę. Boże, przecież ten joystickiem nie dało się trafić. O, ja nie mogę. Dobra, poczekajcie. Teraz. O, ale ładnie, fajnie. Jezus, z takiego daleka ja mam niby to kurde trafić. Dobra, ostatnia szansa. Jabłko. Chyba mnie uratuje, ale nie wiem, wątpię. Czekajcie, tu chyba dobrze. Nie, nie. Ajajaj. Dobra, ostatnia próba. A nie, aha, dobra. Dobra, dziesięć. Okej, udało się. Ojć. Troszkę za dużo. Dobra, dziewiąteczka. No! Przecież przecież widzieliście, że dziesiątka nie zadziałała. Że dziesięć agel to nie zadziałało, a ten. Dobra, no to dziewięć. O, jolo, udało się. Kurde. Jeszcze dalej. No! Ósemka. Jeszcze raz. Dobra, lecimy dalej. Eee, o, super geek. To nie, dobra. Lecimy dalej. Wybierzmy sobie, wybierzmy sobie kogoś. W ogóle mam V I P. V I P. V I P wykupiony. Tego, to, tego lubię, ale tego nienawidzę. Te normalnie ja, ja nie wiem. <gasps> O lol. Dobra, bierzemy go. Ja nawet nie wiedziałem, że go mam X D. Dobra, lecimy. <laughs> Ale grubaska ty. Okej. Ja myślę, że tak szesnaście, siedemnaście to by był headshot.
Ale weźmy siedemnaście. siedemnaście. A, ci nie osiemnaście. Nawet dziewiętnaście trzeba. O lol, dobra, no to dziewiętnaście. Kurde, teraz to... Oj, oj, oj. Teraz to chyba dwadzieścia dwa nawet. Dobra, dwadzieścia dwa lecimy. Pyk, okej. No co? Dobra, dwadzieścia pięć. Nie. dwadzieścia sześć nawet. dwadzieścia sześć. Nie no, dwadzieścia pięć. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. No, dwadzieścia sześć byłoby. Jaką ona ma minę. Ach. Kurde. No wstawaj. Dobra, sześć, sześć, sześć. Pyk i headshot. Ja jej w ogóle nie trafiłem? Sorry, że tak się wydarłem, ale się po prostu wkurzyłem na maksa. Nie. Dobrze, że i tak to nie z prawdziwym gościem. Ale dobra, lecimy. Wybierzmy sobie na tym. Nie patrzę. Kogo? Nikogo. I teraz znowu wybieramy. Ja w ogóle nie patrzę, co ja wybieram. O! Świętego Mikołaja. Dobra, dawajmy. Dobra, lecimy Świętym Mikołajem. Dziewiątka. O, idealnie, przepięknie. Kurde, on też mnie z heada. Ty też mi dał headshota. Dobra, to weźmy teraz dziesiąteczkę. Aj, mogłem tą dziewiątkę. I teraz mi trafi. Nie, na szczęście. Dobra, lecimy dziewiątka. No i headshotcik. Essa. I finishem. Okej, dziewiąteczka też. Dobra, jeszcze tylko jeden, tylko sobie dokończymy tutaj jeden meczyk. Ale on ma skina, kota. O, i trafiliśmy headshot. No dwa hity zejdzie. czternaście znowu. Esosito. Na trzy, bo jeszcze jest finishim. Finish him. Jak to się mówi. Hmm. No i kolejny headshot. Zamroziliśmy go, bo... A, tak, zamroziliśmy go. Tak jak wtedy tym. Eee, jakimś innym.
Okej, widzowie, to byłby jakiś jeden z krótszych odcineczków. Mm, tylko chciałem wam pokazać tutaj, że to będzie nowa seria. I ten. Trzymajcie się, widzowie. Cześć i zasubujcie mnie. Yy, tam na dole subskrybujcie i lajkujcie. Dobra, trzymajcie się. Cześć.